This is the true story of an unknown hero who came within 7 minutes of saving the world from its greatest disaster.
7 minut. Prawdziwa historia nieznanego bohatera, który na 7 minut zbliżył się do ocalenia świata przed jego największą katastrofą.
In his directorial debut, Klaus Maria Brandauer, Academy Award nominee for Out of Africa, creates an unforgettable portrait of a man who challenges the force of evil emerging in his own town, his own country.
W swym debiucie reżyserskim Klaus Maria Brandauer, kandydat do Academy Award za Pożegnanie z Afryką, tworzy niezapomniany portret człowieka stawiającego czoła złu, wyłaniającemu się z jego własnego miasta, z jego kraju. Któż chciałby zabić tak wspaniałego człowieka? Człowieka, który zrobił dla Niemiec tak wiele w tak krótkim czasie. Nie podoba mi się cały ten Hitler. Co chcesz przez to powiedzieć? Stój! Spuścić psy! Stać, bo strzelam!
He's been spending hours and hours down here,
Spędzał tu całe godziny, robiąc Bóg wie co, czasami nawet całe noce.
doing God knows what. Sometimes all night.
Gdzie pracował?
Where did he work?
Right here.
Właśnie tu.
No, I mean his regular job.
Nie, chodzi mi o jego miejsce zatrudnienia.
He was working at the quarry.
W kamieniołomie. Co tam robił?
What did he do at the quarry?
He was blowing them up.
Wysadzał w powietrze bloki skalne.
Called the quarry to tell you.
Dzwoniłam do kamieniołomów. Powiedzieli mi, że rzuciłeś pracę. Tu więcej zarabiam na godziny. Można pracować o wiele dłużej, przecież mówiłem.
Just a moment.
Chwileczkę.
You forgot your thing.
Zapomniał pan swoich rzeczy.
Heil Hitler.
Heil Hitler!
I missed him.
A więc spóźniłem się o 7 minut.
By 7 minutes. Why did you do this?
Dlaczego pan to zrobił?
Somebody.
Ktoś musiał. 7 minut. Reżyseria Klaus Maria Brandauer. Dystrybucja Top Video.